Siemka, witam Was w odcinku. Dziś Wam pokażę, co się kryje w takiej klimatyzacji. Będą mnie pytać, czy ona działa, czy nie działa, co było zepsute. Więc od razu mówię, nic nie było zepsute, działa, a ja tego nie potrzebuję. Pokażę Wam, co tam jest w środku. Więc zaczynamy. Parę śrubek mamy. Wiadomo, że jakbym chciał sprzedać, to bym więcej dostał, ale tego tutaj jest bardzo dużo, co chwilę się trafia. Ja nie miałem czasu, to tego nie brałem. Teraz mam sporo czasu. No to wziąłem, żeby Wam pokazać, co tutaj mamy fajnego. Tutaj już chyba ktoś odkręcił. Tutaj chyba raczej też. Nie, ja źle dałem śrubokręt. Powiem Wam, najgorsze to są te plastiki, nie? Bo naprawdę nie wiadomo, co z tym robić. Ja to wyrzucam do plastiku u siebie, ale niekiedy się tyle tego nazbiera. To jest masakra normalnie. Ale parę ciekawych rzeczy jest w środku. No wiadomo, na pewno będzie agregat do przycięcia. Na pewno będzie chłodnica. Parę rzeczy. Dobra. Będziemy najpierw wyciągać.
Tutaj chyba coś trzyma jeszcze. Albo i nie. Tutaj widzicie, już się zaczyna. A z tego co widzę, jeszcze od dołu była jedna śruba. Ale niestety od środka, nie od zewnątrz. Więc ściągamy przód. No i ja już wam pokazuję. Ja ściągnę. A więc jak widzicie, mamy dwie chłodnice miedziane. Tutaj mamy kompresor, gdzie jest butla nabita. Tutaj mamy silnik, trochę stelażu metalowego. No i tutaj będzie jeszcze jeden silnik. On jest tam schowany całkowicie z tyłu. To akurat będę później demontował. To jest pod ciśnieniem. I jak przetnę teraz, to będę miał galimatias w warsztaciku. Więc zostawię sobie to lepiej na potem. Ale tak z grubsza wam pokażę, co możemy uzyskać, żebyście wiedzieli. Kiedyś miałem taką sytuację, takie jedno przyciąłem w kanciapie, tak mówię, na mój warsztacik. I niestety jest to niezdrowe. Ten cały gaz się mi tutaj ulatniał. Jest taki olej. Z tego co słyszałem, te, które są nabijane, jest to niebezpieczny w miarę olej, więc lepiej tego unikać.
Więc ja sobie to potem zdemontuję, ale na podwórku. Tylko wam teraz mniej więcej jeszcze pokażę, co tutaj jest, żebyście widzieli. Może ktoś będzie chciał sobie szukać takiego oto klimatyzację do rozbierania. Kokosów nie ma, ale zawsze coś jest. Tutaj jest jedna śruba, ale ona jest tak schowana, że ciężko będzie do niej dojść. Jest zaklejona jeszcze styropianem. Zdemontuję tylko ten silnik, to będziecie mogli więcej zobaczyć, co tutaj jest. O, udało mi się, na chybił trafił. <coughs> Przepraszam. Tą śrubę oderwać. No więc jak widzicie, pełno plastiku. Mnie tylko to interesuje, nic więcej. No i tutaj, jak widzicie, tak samo. Troszkę miedzi, troszkę kabli. Tutaj ten butla pod ciśnieniem. Miedzi jest parę rurek, ale kilograma z tego nie będzie. Kolejny motor jest na dole. Jak widzicie. Ameryki nie ma, ale zawsze coś jest. Tu na dole jest większy motor. Nie wiem, czy tak na szybko dojdę do niego. Chciałbym to zdemontować, ale to niestety nie teraz. Bo będę miał tutaj problem mały.
Więc jak widzicie, takie rzeczy się tutaj kryją. Chciałem jeszcze od dołu tą klapę ściągnąć. Ale ona chyba jest tutaj też od tamtej strony, na jakichś śrubach. Więc to na razie tak zostawię. A więc widzicie, takie rzeczy się tutaj kryją. Ja tych chłodnic nie rozbieram, kiedyś pokazałem, jak się rurki wyciąga, ale już się w całości oddaję. Najlepiej. Więc co? Tyle, co wam mogłem pokazać, to widzicie sami. To resztę ja zabieram się, przenoszę na podwórko, bo będzie psikało trochę. Więc oczywiście jak się filmik podobał, stawcie łapkę w górę i trzymajcie się do następnego. Hej!